Film przygotowany na konkurs Matematyczna Wideomania, czyli Matematyka okiem sympatyka, Dominika Matola. Matematyka odgrywa kluczową rolę we wszystkich dziedzinach programowania. Jest fundamentem tworzenia skomplikowanych algorytmów oraz rozwiązywania różnych problemów i zagadnień w informatyce. W dzisiejszej prezentacji przyjrzymy się bliżej temu, jak umiejętności matematyczne wspierają i ułatwiają programowanie oraz jak pozytywnie wpływają na skuteczność realizowanych projektów. Pierwszy problem dotyczy efektywnego zaprogramowania obliczania wartości wielomianów w punkcie, a drugi problem dotyczy numerycznej procedury rozwiązywania zagadnień nieliniowych. Zacznijmy od obliczania wartości wielomianów w punkcie. Wielomian w od x możemy zapisać za pomocą wzoru. Algorytm naiwny to algorytm, który wykorzystuje najbardziej intuicyjną metodę, czyli w naszym przypadku wartość wielomianu. Dla podanego argumentu można policzyć, podstawiając ten argument bezpośrednio do wzoru wielomianu. Niech t naiwny od n oznacza liczbę działań arytmetycznych potrzebnych do wykorzystania schematu Hornera dla wielomianu stopnia n w algorytmie naiwnym. W algorytmie naiwnym tę wartość możemy wyrazić za pomocą wzoru trzy n odjąć jeden. Przejdźmy do schematu Hornera. Schemat Hornera jest sposobem obliczania wartości wielomianu dla podanego argumentu. Dzięki tej metodzie ograniczamy liczbę mnożeń, którą musimy wykonać w celu rozwiązania problemu. Wielomian w od x możemy zapisać za pomocą wzoru. Wtedy ten schemat w klamrze stanowi schemat Hornera w pseudokodzie. Jest to klasyczny schemat algorytmiczny. Niech t Horner od n oznacza liczbę działań arytmetycznych potrzebnych do wykonania schematu Hornera dla wielomianu stopnia n. Stąd wynika, że liczba mnożeń jest równa liczbie dodawań, czyli wynosi dwa n. Teraz przejdźmy do implementacji schematu Hornera w Pythonie. Korzyścią zastosowania tego podejścia jest redukcja liczby działań arytmetycznych w stosunku do klasycznego podejścia, w którym trzeba by było osobno wyliczać wszystkie potęgi x i dodawać je do siebie, co wymaga większej liczby działań. Uruchommy teraz program. Podajemy punkt równy pięć, wartość wielomianu w współczynnikach trzy, sześć, siedem w punkcie pięć wynosi dwieście osiem. Teraz przejdziemy do algorytmu bisekcji, który jest przykładem metody numerycznej. Bisekcja jest metodą, która służy do znalezienia przybliżonej wartości pierwiastka równania w danym przedziale domkniętym, czyli wartości x, dla której f od x jest równe zero, gdzie f od x jest funkcją ciągłą, gdzie wiemy z lekcji matematyki, co to jest funkcja ciągła.
Metoda ta opiera się na twierdzeniu o wartości średniej, które mówi, że jeżeli f od x jest funkcją ciągłą i istnieją dwie liczby rzeczywiste a i b takie, że f od a razy f od b jest mniejsze od zera, to ma ona co najmniej jeden pierwiastek w przedziale od a do b. Przykład. Funkcja wyrażona wzorem x do potęgi trzeciej dodać x kwadrat odjąć jeden. Teraz zaprezentuję implementację algorytmu bisekcji w Pythonie na przykładzie wzoru funkcji x do potęgi trzeciej dodać x kwadrat odjąć jeden w przedziale od zera do dwa. Metoda ta dzieli przedział domknięty na dwie części i sprawdza, w której części leży miejsce zerowe funkcji f, sprawdzając, który z tych przedziałów zmienia znak. Proces ten jest powtarzalny do momentu, aż procedura znajdzie rozwiązanie z zadowalającą precyzją. Precyzja jest oznaczona za pomocą parametru p. Funkcję f zdefiniowaliśmy za pomocą funkcji lambda, która jest zwięzłym sposobem pisania funkcji w Pythonie. Jest ona pokazana w pierwszej linijce. A teraz uruchomimy program. Niech a wynosi zero, a b wynosi dwa. I program nam obliczył, że miejsce zerowe wynosi w przybliżeniu siedemdziesiąt pięć setnych. Zobaczmy inne przykłady algorytmu bisekcji. Po lewej mamy funkcję zdefiniowaną osobno, natomiast w przykładzie po prawej jest ona parametrem głównej procedury. Mam nadzieję, że w jasny sposób przedstawiłam zastosowanie matematyki w programowaniu. Dziękuję za uwagę.